W pięknej scenerii wrocławskiego Ogrodu Botanicznego odbyła się promocja książki o uprawie winorośli na Dolnym Śląsku pod tytułem Winogrady i winne wzgórza.
Na Dolnym Śląsku rosną winogrona, z których można robić wino i tych winogron rośnie bardzo dużo. Jest rzeczywiście kilkadziesiąt winnic na Dolnym Śląsku, które uprawiają winorośl, które wyrabiają wino z tych winorośli i to wino sprzedają. Po prostu mają klientów, którzy, którzy, którzy są zakupem naszych wyrobów zainteresowani. Uprawiamy wiele odmian, bo uprawiamy bardzo dużo historycznych odmian, które, które kiedyś były uprawiane na Dolnym Śląsku. Na przykład Riesling, na przykład Pinot Noir, na przykład Traminer, Pinot Gris. Ale też uprawiamy dużo odmian nowych, które powstały niedawno, kilkadziesiąt lat temu, kilkanaście lat temu, na przykład Johanniter, na przykład Solaris czy czerwona odmiana Cabernet Cortis. I z tych naszych dwudziestoparoletnich doświadczeń, bo mniej więcej tyle trwa współczesna historia winiarstwa na Dolnym Śląsku, my już możemy, możemy podejmować decyzje co do tego, które odmiany dalej będą rozwijane, bo my już widzimy, które się lepiej sprawdzają, które, które gorzej. A, a to wszystko powoduje, że winiarstwo dolnośląskie jest jeszcze bardziej rozpoznawalne i, i jeszcze chętniej nasze wina są kupowane.
O możliwość założenia małej winnicy zapytaliśmy Nestora Kościańskiego z winnicy Moderna z Trzebnickiego Szlaku Winnic.
Jeżeli ktoś chciałby sobie założyć taką przydomową, małą winnicę i korzystać z tych owoców, żeby albo je zjeść, albo wyprodukować wino na własny użytek, to miejsc, w których może kupić materiał nasadzeniowy w tej chwili w Polsce jest sporo. Podejrzewam, że kilkuminutowe sprawdzanie w przeglądarkach internetowych pokaże parę, parę, parę miejsc, do których, z którymi można się skontaktować, żeby te, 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 te sadzonki kupić. To są z reguły bardzo dobrej jakości sadzonki dostarczane przez wyspecjalizowane firmy, które zajmują się produkcją sadzonek. Z reguły są to firmy niemieckie, czeskie, austriackie, ale mamy też producenta sadzonek na Dolnym Śląsku, który też jest w stanie przygotować materiał do nasadzeń i go dostarczyć. I ja Państwu gwarantuję, że każdy z tych dostawców dostarczy Państwu sadzonki, z których spokojnie można sobie będzie wyprowadzić małą przydomową winnicę. Co więcej, zarówno, nie wiem, środowisko winiarzy dolnośląskich, jak i dostawcy tych sadzonek są otwarci na to, żeby nowym ludziom, no, nowym adeptom, osobom, które dopiero wchodzą w tą działalność, doradzić, powiedzieć, zwrócić uwagę, jakie sadzonki pasowałyby najlepiej do danego siedliska, do danego miejsca, pomóc potem w przygotowaniu gleby, czy nawet już służyć radą przy wyrobie wina.
Jaki jest koszt założenia winnicy?
I założenie winnicy przydomowej to nie jest wielki koszt, pewnie porównywalny do założenia ogrodu przydomowego. Koszt jednej sadzonki waha się pomiędzy dziesięć a dwadzieścia złotych, więc pytanie, ile chcemy tych sadzonek posadzić i jakich. Do tego trzeba byłoby doliczyć rusztowanie. To też nie są jakieś wielkie pieniądze, jeżeli chodzi o, o takie przydomowe uprawy, bo to, bo to rusztowanie nie musi być tak profesjonalne jak rusztowania na, na winnicach. Możliwe jest to, że troszkę kosztować będzie sprzęt do winnicy, no przepraszam, do winiarni. Zbiorniki, prasa, no tutaj już trzeba liczyć się z wydatkiem paru ładnych tysięcy, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś jest zdeterminowany do tego, żeby na własny użytek zrobić sobie trochę swojego wina i cieszyć się jego smakiem, no to wytrzyma te koszty.
A jak wygląda sadzonka winorośli?
Jak wygląda sadzonka winorośli? Wygląda bardzo niepozornie. Jest to mniej więcej czterdziestocentymetrowej długości patyk z kilkoma korzonkami. A i jakby Państwo sobie popatrzyli na tą sadzonkę, to tam nie widać owoców. Tam nie widać w tym e, e, dobrych widoków na przyszłość, ale proszę się tym nie przerażać, e, bo, e, bo tak po prostu wyglądają, wyglądają, wyglądają sadzonki winorośli. E, po wsadzeniu sadzonki do gleby ona po prostu zaczyna swoje życie. E, I z tego rozwija się wspaniała roślina, która w sezonie po pierwsze daje fajne owoce, a po drugie też i, i, i ładnie wygląda. E, może nawet, nawet dawać cień.